Witam w podsumowaniu drugiego tygodnia Drogi Artysty. Krótkie wprowadzenie. Podjęłam się mm, pracy z książką Julii Cameron właśnie pod tytułem Droga Artysty. Proponuje ona dwunastotygodniowy program wewnętrznej odnowy, którego zadaniem jest odkryć bądź wzmocnić naszą wewnętrzną kreatywność, tak aby móc ją przejawiać w każdej dziedzinie artystycznej, którą jesteśmy zainteresowani. Dla mnie tak naprawdę ten program wcale nie musi być związany z rzeczami związanymi bezpośrednio z jakąkolwiek dziedziną kreatywności artystycznej. Zagłębiając się w niego z każdym dniem coraz bardziej, właściwie nazwałabym to takim dwunastotygodniowym programem wewnętrznej odnowy. Tak czy inaczej, podjęłam się sprawdzeniu na sobie bezpośrednio, jak to faktycznie działa, czy działa, co się na każdym etapie dzieje. Program jest podzielony na dwanaście tygodni, każdy tydzień ma swoje zadania, swoje podsumowania. Oprócz tego przez cały ten czas dwunastu tygodni są dwa elementy, które się nie zmieniają. To są poranne strony, czyli ćwiczenie, narzędzie, które wykonujemy codziennie. Piszemy przynajmniej trzy strony rano po obudzeniu, bądź w takim momencie, kiedy znajdziemy na to czas i mamy taką przestrzeń, trzy strony naszego strumienia świadomości, wszystkiego tego, co po prostu na ten papier chcemy przelać, bądź są to rzeczy, które nam się kojarzą z tym, co robimy, jakieś wspomnienia. Nie ma tutaj znaczenia treść, ważne, żeby o ten rytuał dbać. I kolejną rzeczą, którą też robimy stale, są to artystyczne randki, czyli czas w tygodniu, godzina, dwie, może więcej, jeśli mamy taką y, możliwość, którą poświęcamy na jakieś miłe, fajne spędzenie czasu tylko ze sobą. Na przykład na czynności, która kiedyś nam sprawiała przyjemność, bądź to są takie rzeczy, które zawsze mówimy, a kiedyś, kiedyś i nigdy to kiedyś nie następuje. Mogą to być też rzeczy zupełnie proste, jak pójście po prostu na spacer, posiedzenie sobie w parku na ławce. Mówiąc szczerze, w momencie, kiedy to nagrywam, te możliwości spędzenia czasu w jakiś fajny, kreatywny sposób są takie, że wymaga, wymagają naprawdę dużej kreatywności. Krótko też wyjaśnię, że w zamierzeniu moim cotygodniowo miało być, miało, miałam prowadzić live'y na ten temat, ale dzisiaj wyjątkowo, i mam nadzieję, że to się zmieni, postanowiłam nie robić tego live'u, ponieważ właściwie cała Polska jest w tym momencie w stanie strajku, do którego całym sercem gorąco, które, które całym sercem gorąco popieram i uznałam, że nie jest to czas na zwoływanie ludzi przed komputery, więc mamy bardzo trudny moment właściwie w dziejach, myślę, i ludzkości, i, i, i naszej tutaj wewnętrznej polskiej jakby historii. Mamy czerwoną strefę, mamy prawo, które jakby jest wbrew kobietom i dzieją się naprawdę złe rzeczy. I dzisiaj miałam, powiem też szczerze, dużą trudność, żeby sfinalizować ten swój plan, bo miałam takie myśli, które mówiły mi, że to jest tak nieadekwatne, co ja robię, że to jest tak wyrwane z kontekstu yy, i tra- takie trochę śmieszne i takie trochę naiwne, że ja po prostu w tym wszystkim, co się dzieje na zewnątrz, też w swojej trudnej sytuacji, bo pandemia i czerwona strefa bardzo wpływa na moje życie yy, i zawodowe, i towarzyskie, ale więc <clears throat> mówię, trudno mi było, <clears throat> trudno mi było się do tego zabrać. Mieszkam też w centrum miasta, więc te dźwięki, klaksony, samochody, krzyki były bardzo wyraźnie u mnie słychać w mieszkaniu, więc miałam wrażenie, że cały czas w tym jestem i to nie, nie działa dobrze na psychikę, nawet jeśli, mówię, totalnie jakby popieram walkę, która się toczy i, i też jakby firmuję ją sobą. Ale stwierdziłam, że właśnie mimo wszystko i być może nawet nie mimo wszystko, ale być może dlatego będę kontynuowała to dalej, ale w, wybrałam dzisiaj taką formę, skromniejszą formę <clears throat> podcastu. Co mamy w drugim tygodniu? Drugi tydzień, albo inaczej, zanim powiem jakby jaki jest też tytuł drugiego tygodnia, to powiem, że oczywiście dużo fantastycznych rzeczy pojawia się z tygodnia na tydzień. To, co jest takie na gorąco do podzielenia się, to jest to, że <laughs> kiedy zaczęłam czytać Kolejny rozdział, a pracuję w ten sposób, ponieważ też już wspomniałam wcześniej, to jest moje drugie podejście i to moje pierwsze podejście było no, takie, że tego procesu nie skończyłam, popełniłam bardzo dużo błędów, między innymi takich, że czytałam na zapas, nie wykonywałam ćwiczeń, właściwie popadłam w taką egzaltację, że no jasne, to przecież są takie proste, oczywiste rzeczy, że ja to wszystko już wiem i chciałam osiem tygodni zrobić w dwa, a dwanaście właściwie w jeden, więc jakby wszystkie te rzeczy, które tak naprawdę powodują to, że my zamiast działać, zamiast się rozwijać, zamiast być w procesie, o tym procesie właśnie dzisiaj też jeszcze opowiem, tak naprawdę nie robimy nic. Głowa pełna wiedzy, ale trudnej do użycia w praktyce, więc przy tym swoim drugim podejściu jestem mądrzejsza i faktycznie pracuję w rytmie cotygodniowym, czyli pracuję w danym tygodniu tylko z tym, co jest, nie czytam dalej, jak skończę to, co mam do zrobienia, dopiero po tym konkretnie tygodniu przechodzę dalej. Więc y, zaczęłam sobie właśnie tydzień temu czytać na nowy tydzień i byłam taka poruszona, y, roześmiana i trochę wzruszona, ponieważ ona na początku drugiego tygodnia y, napisała w rozdziale coś, co ja bez mała słowo w słowo napisałam tego dnia w swoich porannych stronach. Ponieważ byłam bardzo ucieszona tym, że ten pierwszy tydzień tak mi fajnie poszedł. Miałam w sobie takie poczucie wow, takiej nadziei, takiego, takiej, takiej, e, takiego entuzjazmu, że robię coś fajnego, że mogę się tym podzielić, że e, znajduję na to czas, że znajduję w tym przyjemność. E, taki ten pierwszy moment, wiecie, kiedy łapiemy takie jakieś wewnętrzne flow, e, plus mamy dużo takiej nadziei właśnie projektowanej w przyszłość, że to przyniesie nam coś dobrego i właściwie ja już małe, bo małe, ale takie pozytywne rezultaty zaczęłam tego czuć. Czyli tak naprawdę wszystko na plus. Ale jako że my w drodze artysty też pracujemy z bardzo podstępnym systemem w naszej głowie i w naszych myślach i jest to krytyk wewnętrzny, który przejawia się w różnych formach, mianowicie i między innymi w takiej, że nas po prostu sabotuje. I ona pisze tu zaraz na początku drugiego rozdziału o takich formach zwątpienia, które są właśnie przejawem autosabotażu, są y, też przejawem takiego wewnętrznego oporu, oporu przed procesem, przed y, trochę też to ja nazywam przed takim byciem po swojej stronie. I, y, i, i zacytuję bezpośrednio. Typowe formy zwątpienia to: no dobrze, w tym tygodniu szło mi całkiem nieźle, ale to chwilowe. Albo no dobrze, odrobiłam poranne strony, ale na pewno źle. I powiem Wam przy tym, że na pewno źle roześmiałam się, bo dokładnie to samo napisałam. I chwilę się tutaj zatrzymam, żeby się temu przyjrzeć, żeby temu mechanizmowi, że y, spójrzmy na to w ten sposób, czyli cieszymy się, uczestniczymy w jakimś procesie, wiemy, że y, prawda, rozkładamy siłę na całą drogę, że coś fajnie idzie, pojawiają się jakieś pozytywne rzeczy, ale jest w nas taka część, która jakby nie chce tego uznać, która sobie myśli, ej, za, za gładko idzie, tak? My chcemy, nie wiem, problemów, chcemy trudności, nie wierzymy, że coś może po prostu nam wyjść i chociaż brzmi to banalnie, ale taka właśnie niewiara, takie zwątpienie, takie, mm, takie niekibicowanie sobie, oczywiście to ono się też nie bierze z księżyca, zwykle jest czymś, co myśmy kiedyś gdzieś dostali i teraz ono y, chcący, niechcący wychodzi na powierzchnię właśnie w postaci takich pozornie niewinnych zdań, y, bo w tym zwątpieniu można powiedzieć, że no ej, no ono jest takie, takie racjonalne, że czy na pewno dobrze wykonuje to ćwiczenie, to trzeba sobie sprawdzić, a przecież na poranne strony, ale ze dwa razy nie zrobiłaś tego rano, tylko po południu, to może to wszystko trzeba przerwać i zacząć od nowa, albo przerwać i nigdy nie wrócić. W każdym razie myślę, że zwątpienie jest takim naturalnym elementem bycia w procesie. I sporo w tym tygodniu rozmyślałam ponownie, bo już o tym wspomniałam, w ogóle o samym procesie, bo ja się zachwyciłam procesem jako takim. Zaczęłam rozumieć dość późno, ale jednak czym w istocie jest proces i za to jestem totalnie wdzięczna właśnie autorce książki, bo nie wprost, ale ona mnie zainspirowała do bardzo fajnego jakby patrzenia na uczenie się, na rozwój, na realizację zupełnie z innej strony niż do tej pory. I, yy, i już wyjaśniam yy, krótko, co mam na, na myśli, bo yy, podobnie jak z drogą artysty, czy pewnie w różnych przedsięwzięciach, w których jakby chcemy coś osiągnąć, yy, czy to będzie, nie wiem, lepsza praca, czy to będzie nauka jakiejś yy, dziedziny, czy to będzie osiągnięcie jakiegokolwiek celu, który sobie wyznaczamy, no a też żyjemy w takich czasach różnych coachów i że oni mówią, że cel, trzeba sobie wyznaczać cel, cele są ważne, jasne, cele są ważne. My tak naprawdę codziennie realizujemy jakieś cele. Od małych, tak, po większe. Wiadomo, że te większe wymagają trochę więcej czasu, ale my jesteśmy jakby nastawieni na cele.
To jest jasne. Ale powiedzmy, e, zwykłe postrzeganie, przynajmniej ja się dzielę czymś takim, co, co ja zobaczyłam, że mam, że, że wyznaczam sobie jakiś cel, tak? Czyli z punktu A chcę się przemieścić jakby do punktu B, czy tak stać się tym y, punktem B y, i tylko ten punkt B mnie w takim razie interesuje. A to, co jest w tej przestrzeni pomiędzy, czyli między tym A i B, to jest taki, do tej pory tak jakby trochę to widziałam, czy traktowałam, to jest taki czas po macoszemu, taki czas, który najchętniej, żeby on był jak najkrótszy, żeby do tego punktu B dojść jak najszybciej i, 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 i ta przestrzeń, ta, która nas dzieli od tego, jest czymś, co trzeba jak najszybciej pokonać, a właściwie jest czymś niechcianym, bo chcielibyśmy od, z tego A do tego B przeskoczyć tak na, na hop. I co się dzieje? No właśnie, kiedy nam się to nie udaje, albo kiedy tych kroków, czy tej przestrzeni między tym A i B jest sporo, no najczęściej się zniechęcamy. Wszystko, co się pojawia w tej przestrzeni, jest takie albo trudne, albo ciężkie, mozolne i finalnie kończy się tym, że w bardzo wielu przypadkach, nie w każdym, albo do tego punktu B nie dochodzimy, albo to jest zupełnie inny punkt. Tak czy inaczej realizacja celu, przynajmniej w moim przypadku, była zawsze bardzo, bardzo problematyczna. Albo okazywało się, co też jest ciekawe, że kiedy zrealizowałam ten cel, to on mnie jakby już przestawał cieszyć. Nie było to to, co sobie wyobrażałam, albo po drodze mi się w ogóle zmieniało. Jakby cała masa takich rzeczy się działa, że nie dawało mi to w każdym razie poczucia ani satysfakcji, ani rozwoju. To, co proponuje autorka w Drodze artysty, jest takim głębokim zanurzeniem się w proces i ona na każdym etapie jakby podkreśla, jakby nie tak wprost, bo ja to tak syntezuję i, i tak to też um, dzielę się w takiej formie, ona podkreśla i pokazuje to wszystko, co się właśnie dzieje w tej do tej pory niechcianej przestrzeni między A i B, tak? Że to ten czas jest ważny, że to tam dzieją się najbardziej wartościowe, najbardziej ciekawe, najbardziej kluczowe i rozwijające nas e, sytuacje, myśli, przestrzenie, pomysły, które finalnie doprowadzą nas do jakiegoś punktu B, ale ten punkt B y, może nie być taki określony, może on później się w ogóle okazuje taki nawet nie aż tak istotny i tak cenny i tak utęskniony, jak nam się wydawało.